I lecimy. Zagraj ponownie, kontynuuj. Dobra, kontynuujemy. Ładna miazga z tego zwierza.
Królowo, transformacja zmieniła twoje umiejętności.
Uuu.
Jeśli chcesz, możesz zapoznać się ze zmianami w swojej komorze.
Dobrze. Czy jutro będziemy nadawać imiona jednostkom? Skenis chyba nie, chyba w tym turnieju nie. Raczej w E S L Open Cupach się staramy coś tam minimalnie robić. To nie często wychodzi, ale... Ale jak ktoś fajną zmianę zasugeruje, to, to czasami się udaje. Dobra. Isza.
Stałaś się silna i zajęłaś kolejny świat. Myślę, że podbijesz wszechświat.
O, wszechświat.
Tego nie wiem. Ale inne rasy nie będą już wykorzystywać zergów. Nawet Xel'Naga. Zmieniliśmy się. Teraz czekają na nas inne światy.
Diablo jeden, genialna muzyka w początkowym mieście, mega trudne do zagrania. Ty może przejdę Diablo jeden, skoro nigdy nie przeszedłem.
Wiedziałeś, że przedwieczny mnie zaatakuje?
Twoja esencja wzywała go.
Oho, ciebie też wezwie.
I nie próbowałeś mnie ostrzec.
On był zergiem, ty jesteś zergiem. Coś umiera, aby rosnąć mogło coś. Wiesz to.
Właśnie.
Chyba zaczynam cię rozumieć, Dehako.
Zeżrij Dehakę, szybko. On też ma moc. Czemu go nie zeżrę w ogóle? On coś nam w ogóle pomaga? On za nami chodzi, bo my esencję zbieramy. On jest takim pasożytem. Trochę. Ojej, ojej, ojej.
Powiedz mi, czym się zajmujesz.
Patrzę na ciało, widzę sam potencjał. Nici, sekwencje, splatanie, dzielenie, łączenie. Patrzę, jak ulepszyć. Jem ciało, kruszę kości. W sobie mogę dotykać, splatać, wplatać, tworzyć wielkość.
Ale nie ideał?
Nie, doskonałość celem, który nigdy nie przestaje się zmieniać. Można dążyć, nigdy się nie osiągnie.
Hm. Bywasz użyteczny.
Co? Przecież to... Ale jaka lekcja życiowa z drugiej strony. <laughs>
Odmiana hydraliska gotowa do wzmocnienia.
O, lurkery!
Szczep ekspedycyjny odkrył pradawną esencję zergów w przestrzeni kosmicznej Dominium. Zaatakowano szczep. Mało czasu.
Czyhacze. Go. A, może w Diabolo się pogra coś. Tylko ja nie wiem, jak miałbym zagrać w sumie w dwójkę, bo w dwójce to już w zasadzie się robi speedruny i inne takie dzikie rzeczy. Po prostu lecisz. Hydraliski poświęcają wytrzymałość na rzecz potężnych ataków z dystansu. Zapewni im wsparcie, bla bla bla, dobra.
Planeta Merak pięć. Skupisko uli roju atakowane.
No, może będzie jakieś Diablo, zobaczymy.
Kompania Prometeusz, specjaliści Dominium od infekcji. Musimy się pośpieszyć.
Dobrze.
W pobliżu esencja, dzieło nadświadomości, kolonia przebijacza. Powolny atak, ogromne obrażenia. Zbierz esencję, przystosuj hydraliski, pokonaj Dominium.
Jakie Dominium? O, no, nareszcie z Dominium walczymy. Jezu, co to takie było? Aha, <laughs> ja to muszę pokonać, <laughs> dobra. To tak zaatakowało właśnie trochę jak czyhacz. Wściekły, zdziczały zerg. Mikro, synu, mikro. Jaki tam zrobili, wiecie, jeszcze tutorial kontroli jednostek.
Badam. Sekwencja niepełna. Trzeba zabić pozostałe kolonie przebijaczy.
Ależ intensywna batalia. Nie no, misje ewolucyjne zawsze takie były, nie? Chyba prostsze. Sunken Kolonii, Sunken Kolonii. <laughs>
Sekwencja zdobyta. Wplatanie esencji przebijacza do formy hydraliska.
Daj mu.
Hydraliski mogą przekształcać się w przebijacze.
Czyhacze fajniejsze. Długo to coś trwało, nie? O, jeszcze więcej? Jednego nam zrzucił jak kartofla.
Przebijacz atakuje jeden cel z podziemi. Przebija pancerze.
Przejdź na podwyższenie.
A tu z góry, niby z podziemi, a tu z góry. To oni się zakopują tak jeden na drugim w zasadzie, prawie że.
Barykada Dominium zniszczona.
Wieżyczka przeciwlotnicza może wykryć zagrzebane przebijacze. Zająć się nią.
Jak one szybko atakują. Jaki oni mają zasięg? Jaki mega zasięg mają?
Barykady zniszczone. Została tylko baza kompanii Prometeusz.
A jeden na drugim się może zakopać? Nie, nie może. Brodłoże mogły.
Czemu nie mają detektora tutaj żadnego? Za łatwo. Piękna sprawa.
Oddziały Terran wyeliminowane. Możliwe alternatywne przekształcenie hydraliska. Odkryto ocalałe nory czyhaczy.
Pokaż. Pokaż czyhacza.
Planeta Kawir. Kiedyś kolonia rozrodcza szczepu Dagota.
Mmm, Dagot.
Teraz zdziczała.
Dagot to był Defiler w StarCrafcie jeden Heroes Defiler. Taki niby Viper, ale inny.
Zdziczałe czyhacze przetrwały wojnę wewnętrzną roju.
Mogę je kontrolować, ale nie mogę tutaj przekształcać.
Brak kluczowej sekwencji. Potrzebna nora czyhacza. Zabezpiecz pobliską norę. Esencja wróci do roju.
Dawać norę.
Zdziczałe zergi nas wyczuły. Szybko zagrzebać się!
<laughs>
Czyhacz atakuje wielu wrogów naraz, kiedy jest zagrzebany.
Najlepiej.
Skuteczny przeciwko lekko opancerzonym jednostkom.
Dobry na masę. A tu jeszcze dwa linki są.
Więcej zdziczałych zergów. Zagrzebać się i zaatakować!
Jakiś zasięg mamy wątpliwy. Ale... Zasięg nieważny. Moje.
Cel osiągnięty. Matka szczepu Kilysa zbliża się, aby pobrać esencję. Nadrządcy w drodze.
Nice.
Wyczułam ruch zdziczałych zergów. Atakują z południa. Brońcie nory czyhaczy.
Bronimy, bronimy. O, na rampie. Nie, to nie jest najlepsze ustawienie w sumie, ale nie jest też złe. Nie no, klasa. Teraz od góry pewnie przyjdą, co?
Idzie kolejna fala. Bronić nory!
Jakbym wiedział. A potem z dwóch stron jednocześnie i będę musiał szpagat zrobić. Nie no, klasa.
Zdziczałe zergi pokonane. Matka szczepu gotowa do ekstrakcji esencji. Muszę przygotować sekwencję przekształcenia hydraliska.
No zeżrę to. To dziwnie wygląda.
Wracam do jamy ewolucyjnej.
Trochę dziwnie.
Przekształcenie hydraliska gotowe do integracji. Czeka na decyzję.
Mm, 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 Podczas zagrzebania oblega cele naziemne z dużej odległości. Bardziej mi się podoba ten zasięg. Tutaj klasyka, wiadomo, ale... Hmm. Hmm. No ciężko powiedzieć, powiem wam. Hashtag przebijacz? Czy jednak hashtag czyhacz? Ten zasięg mnie najbardziej przekonuje. Przebijacz jest more predictable? <laughs> Dobra, to robimy przebijacza.
Ewolucja zakończona.
Wyewoluował. Hashtag przebijacz. Eee, tutaj nic nie ma. Dobra. Jaki on mały się teraz wydaje. Kiedyś on bardziej się wynurzał, nie? Ten abator. Albo jakaś perspektywa się nam tutaj udzieli, udzieliła. O, i teraz to też jest...
Potężna esencja przywódców pierwotnego stada obudziła w tobie nową kategorię i wiele nowych umiejętności.
Mm. O, więcej!
Po osiągnięciu odpowiedniego poziomu rozwoju otrzymasz dostęp do trzeciej kolumny zawierającej nowe umiejętności.
I to już biłem jeszcze dwa levele, tak jakby chyba, tak? Piękna sprawa, dobra. Więc tak, teraz co tutaj jest dobre? Miażdżący chwyt. Wrogowie na obszarze... A to było przecież, tak? Ej, już nie wiem, co wziąć. Znaczy mi się to przesunięcie tak średnio podobało. Chociaż to też jeszcze mniej mi się <laughs> podoba. Na pewno leczenie jest O P, a co jest inne? Dzika mutacja sojusznicze jednostki zergów na wyznaczonym obszarze zyskują dwieście do maksymalnej ilości punktów życia. Szybkość ataku wzrasta o sto procent? Na dziesięć sekund? Jaka dzika mutacja. A na siebie to też mogę rzucić? A, nie wpływa na jednostki bohaterskie, to nieważne. Kerrigan wzywa sześciu tępicieli o ograniczonym czasie życia. I leczenie. Leczenie najbardziej O P się wydaje, ale czas odnowienia osiem sekund. Nie no, leczenie na pewno. Chyba żeby polegać na królowych i robić dziką mutację. Bierz Bane'y, podziękujesz później. <laughs> Na pewno automatyczne ekstraktory, jestem za leniwy, żeby tego nie mieć. <laughs> Dobrze, dobrze. Zawsze to brałem. Atak z wyskoku, wybuch kinetyczny. trzysta obrażeń, a to było sto pięćdziesiąt. Po co nam? No dokładnie, wybuch jest lepszy niż to coś. Czas odnowienia brak. O, to w sumie jest jakiś pomysł.
Maksimum życia Kerrigan zwiększono o dwieście punktów, tempo regeneracji zwiększono, to, to też niezłe jest. Wszystko tu jest, czemu nie można wszystkiego wziąć? No i weź tu się zdecyduj. Dobra, to na pewno, to póki co. To, to póki co, no dobra, to coś musi kosztować energię, to dobra, niech będzie te przesunięcie. Będzie takim, no, będzie takim, wiecie, no kurczę, to teraz w tych czasach to nie modne, ale takim, wiecie, co wbiega i robi wybuch. Takim kimś będzie Kerrigan, takim, takim Garfieldem będzie takim. <laughs> Dobra, jedziemy. E, a co, czekaj, bo to coś jeszcze było?
Twoja moc wzrosła.
A, to było jeszcze.
Obudziłaś w sobie nową kategorię umiejętności.
Zapomniałem. <laughs> Robotnice przekształcają się parami bez dodatkowych kosztów. <gasps> Więcej dron na początku. Złośliwa biomasa. Twoje jednostki budowle otrzymują premię do regeneracji życia. trzydzieści procent ataku na biomasie. Tumory biomasy rozprzestrzeniają się. O! Ej, to jest bajka, to jest bajka. Wydajność wydo... <gasps> I to też jest bajka. No i nie da się zdecydować. Ja bym to wybrał w sumie. Pasywną. Ale... Ale to jest też bajeczne. Ale więcej gazu jednak. Ale czy my cierpimy na, nie, nie, na niedobór gazu na początku? Raczej minerały są ważniejsze na początku, ale to też jest fajne. Po prostu będę rozsiewać biomasę i będę niszczyć. Dobra, biorę to. Nie no, trzydzieści procent to jest za dużo, to żeby tego nie brać. Póki co tak, póki co tak. Póki co tak. Dron, dron, dron. No, no, no ja, no jest, nie ma dobrej decyzji. A może tym, tym będziemy się bawić, mam nadzieję.
Nadal musimy udać się na Czar. Dawniej była domem głównego skupiska uli roju w sektorze Koprulu. Frakcje Zergów i Terran toczą walkę o planetę. Aby zjednoczyć rój, musisz podbić Czar. Twoim pierwszym przeciwnikiem będzie zbuntowana matka szczepu Zagara.
Na co mi gaz?
Jej szczep nie podda się bez walki.
O, Zagara! Znamy człowieka. To znaczy kobietę. Nie zrobiłem czar, no bo najpierw trzeba było zrobić silną Kerrigan. Zagara, a potem Stiukow. No, no, no. Baza Warfielda. Hihi.
Na planecie są dwa szczepy.
Ale rój jest tylko jeden. Samowolny szczep wróci, gdzie jego miejsce.
Zbierzesz ich esencję.
Mhm.
Zasymilujemy je, jeśli się uda, lub zabijemy, jeśli będzie trzeba.
Zabierz ich esencję, wtedy zrobisz i jedno, i drugie.
Dobrze D H K myśli. Why not both? To jest jednak bogaty mindset.
Moja nieobecność zbyt ośmieliła Dominium. Kiedy zbiorę moje wojska, pogonimy generała Warfielda.
Jak Zagara może ci się sprzeciwiać? To jasne, że nie ma szans.
Zagara jest inna niż reszta matek szczepów. Twardsza, agresywniejsza.
Mm.
Mówisz, jakby się podziwiała.
Wiem, jak to jest znaleźć się w potrzasku, a mimo to walczyć dalej. Nie ułatwi nam zadania.
Uuu, czyżby nawiązanie do porzucenia przez Arcturusa Mengska? Wśród zergów? Dobra, co klikamy? Już misja chyba, nie? Bo tu byłem wszędzie.
Jedna z twoich matek szczepu, Zagara, nie chce uznać władzy królowej Ostrzy. Zanim odbijesz czar Terranom, musisz przyłączyć jej szczep do roju.
No dobrze. Jedziemy. Jama ewolucyjna, dialog z Abaturem, no ale był przed chwilą. No co, jak teraz tutaj dopłynąłem, to też był znowu dialog z Abaturem? Niemożliwe. Już był wcześniej, znaczy przed chwilą, w tym, jakby w tym etapie. Dobra. <laughs> Znaczy, Boże, kopytko, nie, nie. <laughs> W sumie, w sumie.
Szczep Zagary tłoczy się na kwasowych bagnach czar, tam, gdzie kiedyś ukryłaś miliony jaj. Położenie ula wskazuje, że Zagara planuje zgromadzić jak najwięcej jaj.
Próbuję stworzyć armię, ale jak chcę doprowadzić do wylęgu?
Może umieścić je w zbiorniku rozrodczym i przyspieszyć wylęg. Zlokalizowałam nasze skupisko uli blisko jednego z takich zbiorników.
Więc zbiorę dość jaj, żeby stworzyć armię i zniszczyć Zagarę.
Dobra, zbieramy jaja. Namówili mnie. O, automatyczny ekstraktor.
Tak?
Let's go.
Twoja... Co tym razem?
A te, te, te też są takie inne, te kryptomory. Złośliwa biomasa. Dobra, dalej, dalej.
Me.
Wrotki Kerrigan.
Nie jesteś królową ostrzy. Nie masz tu czego szukać, zdrajczyni.
Jestem, jestem, to ja.
Opuść czar, dopóki możesz. Te jaja i rój są moje.
Niebo moje. A, to tak się je spawnuje. <laughs> Bane'ami.
Twoja królowa. Zemsta będzie moja.
O, Zagara to jest to, już.
Te jaja są inne od reszty.
Z tego gniazda mogą od razu wykluć się tępiciele.
Hmm.
Zagara ściągnęła na siebie uwagę zdziczałych tępicieli. Atakują ją.
Pożegnaj się z życiem.
Co, zniknęła?
Zagara przekopała się z powrotem do swojej bazy, żeby odzyskać siły.
<laughs> Jaka fajna.
Wróci.
Jaka dzika.
Tępiciele bardzo przydatne. Przekształcić z zerglingów. Każdy zergling może przekształcić się w tępiciela.
Mm.
Mengsk będzie cierpieć. Twoja zemsta będzie... Co tym razem? Już czas. Tak? Wyczuwa mnie wyklute jaja. Muszę je zdobyć, zanim zrobi to Zagara. Mengsk będzie cierpieć.
Trzeba zbierać te jaja, tak?
Nasz podbój trwa dalej.
Dobra. Zbierz sto jaj. O, dobra.
Odważnie.
Nie ma problemu.
Pożegnaj się z... Twoja królowa słucha.
Na jakim poziomie gram? Na brutalnym, maksymalnym.
Rój to ja. Co masz zabić jutro? Zabij dziś. Nie znamy granic. Nie powstrzymasz mnie! Do mnie. Nie ma litości. Nasz podbój trwa dalej. Niedaleko jest więcej jaj. Pożegnaj się z... Co tym razem? Twoja królowa słucha. Świat należy do mnie. Mengsk będzie cierpieć.
A, na minimapie widać te jaja.
Już czas.
Teraz dopiero ogarnąłem.
Tak?
Dobrze, dobrze.
Mów.
I możemy zamienić lingi w Bane'y, ale to kosztuje pieniądze.
Tak? Już. Zemsta będzie moja.
I co, i ona też zbiera jaja?
Twoja królowa słucha.
Zagara nie może zebrać stu jaj. <laughs> No dobra. Jak nie może, to nie może.
Mengsk będzie cierpieć. Mam już połowę.
Pierwszy. Zebrałem połowę.
Uwaga, fala zerglingów zbliża się do naszego skupiska uli.
Nie panikujmy.
Mów. Rój to ja.
Pozdro, poćwicz, zagarko. Dzieciaku ty.
Twoja królowa słucha. Mów. Mnie nie powstrzyma. Rój to...
Właśnie powstrzymała, amatorzy.
Już czas.
W pobliżu znaleźliśmy kilka zainfekowanych budowli Terran. Chyba interesują się nimi zdziczałe zergi.
<laughs> Tak po prostu biegam i zajmuję jaja.
Zniszczę je przy najbliższej okazji.
Oj.
Rój podbije wszystko.
Chcę zauważyć, że nie mam leczenia.
Wyczuwam więcej jaj. Tutaj. Dosyć tego. Kiedy ty kradłaś jaja, ja zbierałam siły. Przypomnę ci, jak walczą zergi.
Oho. Wkurzyła się. E, czemu ta regeneracja taka wolna jest?
Będzie cierpieć.
Dobra, trzeba robić królowe ewidentnie.
Uwaga! Wielka fala zerglingów zbliża się do naszego skupiska uli. Powinniśmy bronić się wszystkimi dostępnymi siłami.
Nie panikuj. A przecież coś tam się da skontratakować.
Świat należy do mnie. Już czas. Niech ci się nie wydaje, że tępiciele cię uratują. Mów, co tak?
Aha, one się nie pojawiają od razu.
Twoja królowa słucha. Nasz... Wróciłam i teraz mi zapłacisz. Mów.
Dużo gazu jest, nie? Troszeczkę. W ogóle ulepszeń nie robię. No w tej misji chyba chodzi o masowanie lingów, to się też tak wczujemy w rolę.
Zemsta będzie moja. Już czas. Świat, tak? Pożegnaj się z życiem.
C C rozwal? Ej, faktycznie, zainfekowane centra zawodzenia. Gdzie one są?
Mów.
Tutaj. A, dobrze mówisz.
Nasz podbój trwa dalej. Nie znamy granic. Rój podbije wszystko. Mengsk będzie cierpieć.
No ej, bo ja to zaraz wygram.
Świat należy do mnie.
Zniszczyliśmy jedną z zainfekowanych budowli Terran. Została jedna.
<laughs> Ona ma sześć jajek tylko.
Jeszcze tylko trochę.
Zagara, co z tymi jajami?
Twoja królowa słucha.
Co się dzieje?
Mów, już czas.
Skąd to zwątpienie? Ej, a jak lingi zginą będące, które się zamieniły w bane'y, to ja dostaję je z powrotem?
Tak? Odważ? Zemsta będzie moja.
Od, odradzają się? Nie wiem. Ej, w ogóle zapomniałem o creepie, ale to chyba tylko na moim creepie ja mam szybszy atak, co?
Mengsk.
Na takim zwykłym? Ej, a może na takim zwykłym też? Bo mam szybko, większą szybkość ataku.
Rój podbije wszystko, tak?
Więc może też jest jakiś bonus?
Twoja królowa słucha. Odważnie. Rój
Zniszczyliśmy ostatnią z zainfekowanych budowli Terran.
będzie cierpieć.
Dobra, idziemy po jaja. Siad Zagara.
Co tym razem? Tak? Już czas.
Aha, potem trzeba zniszczyć bazę jeszcze, tak?
Co masz zabić jutro?
Jak już się jaja ogarnie.
Zabij dziś.
Myślałem, że taka prosta misja, to dobrze. Cholera nie mam, ty muszę lera zrobić.
Zemsta będzie moja. Mów.
Więc jednak coś tam się dzieje.
Mengsk będzie cierpieć. Już co tym razem? Mam dosyć jaj. Abaturze napełnij zbiornik rozrodczy. Doprowadź do wyklucia tępicieli.
sto bane'ów dostaniemy?
Proste. Katalityczny roztwór przyspiesza rozwój.
W mózg to woda, siema.
Armia gotowa w jednej chwili.
Teraz odzyskam mój szczep.
<laughs> Let's go! Ale linki też tutaj są. Więcej!
Zemsta będzie napotkał wroga.
Rój moja.
No nie mów, że to tak zadziała. Gdzie mam tutaj rozwalić? <laughs>
Odważnie. Nie znamy granic.
Ej, radości tyle daje. Parę banelingów, a tyle radości.
Co tym razem?
sto czterdzieści sześć bane'ów mam, zaraz będzie więcej. sto sześćdziesiąt bane'ów.
Już czas.
So many banelings, tasteless, tasteless.
Tak? Co masz zabić jutro? Zabij dziś. Zemsta będzie moja.
Boż. Wchodzimy, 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 wchodzimy.
Atakują twoją królową.
Twoja moc jest ogromna.
Jaka miazga, synu. Już się zniszczyłem? Czy jeszcze nie? Równa bit.
Zabić ją.
Zrobiłem tylko to, co kazałaś, królowo.
Czekajcie.
Ej, nie, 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 daj jej żyć.
Kazałam ci się zbuntować.
Kazałaś wszystkim matkom szczepu, by były silne. Kazałaś walczyć, podbijać. Powiedziałaś, że zergami kieruje siła woli. Twoja wola jest najsilniejsza i będę ci służyć.
Pozwolę ci żyć, Zagaro.
Nie!
Chcę odbudować rój, a ty jesteś częścią mojego planu.
No dobra.
Jesteś moją królową.
No widzicie, w obliczu utraty życia to jednak się zmieniają czasami priorytety. Dobra, G G. Jak szybko poszło, nie? Szybka misja. W zasadzie więcej było gadania chyba niż tej misji. Gra o tron, no dokładnie, taka gra o tron trochę. Dobra, na YouTubie dzięki za oglądanie, follow StarCraft, cześć, cześć. Do następnego, sprzedała się. <laughs> Dobra. Dzięki za oglądanie na YouTube, cześć, cześć.